Sebastian Majtczak pozywa Gazetę Wyborczą między innymi za pisanie o nim jako o sprawcy wypadku na autostradzie A jeden, używanie sformułowania, że zabił trzyosobową rodzinę i jest bezkarny, publikowanie jego wizerunku na tle płonącego samochodu i pisanie, że jest to przykład bezkarności bogatego sprawcy. To nowość, bo do tej pory pozwy za pośrednictwem Fundacji Freedom dwadzieścia cztery kierowali jego żona i firma ojca. W taki sposób pozwany został między innymi właściciel portalu Wykop, na którym internauci prowadzili własne śledztwo, kiedy policja po wypadku zapomniała podać, że brał w nim udział drugi samochód. Sebastian Majtczak domaga się od Gazety Wyborczej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Pozwany został również portal Onet. To właśnie w Onecie ukazał się artykuł na temat możliwości finansowych rodziny podejrzanego o spowodowanie wypadku. Dziennikarz Maciej Kałach dotarł do kontrahentów firmy ojca, którzy anonimowo mówili o tym, że te biznesy mogą być warte nawet kilkadziesiąt milionów złotych. I chociaż nie są to miliarderzy z czołówki najbogatszych Polaków, to są w stanie zapewnić Sebastianowi Majtczakowi takie zaplecze finansowe, żeby przebywał w Zjednoczonych Emiratach Arabskich nawet bardzo, bardzo długo. Na pewno możliwości finansowe Majtczaka, nawet przy wsparciu rodziny, nie robią jednak wrażenia na szejkach ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Niedawno Gazeta Wyborcza podała, że Sebastian Majtczak dostał w Emiratach tak zwaną złotą wizę, czyli stałą rezydenturę, co wymaga oczywiście spełnienia określonych warunków finansowych, ale specjaliści mówią jasno, to nie jest coś, co może zablokować proces ekstradycji. To, że jak najbardziej możliwa jest ekstradycja z Emiratów kogoś bardzo bogatego, wielokrotnie bogatszego niż Majtczak i jego potencjalne zaplecze finansowe, pokazali ostatnio Włosi. Do Emiratów wyjechał oskarżony o przestępstwa finansowe Danilo Coppola, bardzo zamożny włoski przedsiębiorca. Skalę jego działalności można zobrazować jednym z jego zarzutów, że doprowadził do fałszywego bankructwa jednej ze swoich firm i przytulił wtedy trzysta milionów euro. Oficjalnie mężczyzna uważał, że we Włoszech nie może liczyć na sprawiedliwe traktowanie przez tamtejszy wymiar sprawiedliwości, więc nie chce stanąć przed jego obliczem. Jego pieniądze musiały zrobić wrażenie nawet na bogatych Emiratach, jednak Włochom udało się doprowadzić do jego ekstradycji w ciągu dziewięciu miesięcy na mocy umowy pomiędzy Włochami a Emiratami, dokładnie takiej jak ta z Polską. Jak to zrobili? Można powiedzieć dwutorowo. Po pierwsze, włoscy urzędnicy dopełnili skrupulatnie wszelkich formalności, dostarczając niezbędne dokumenty. W Emiratach to jest bardzo ważne. Po drugie, zadziałała włoska dyplomacja. Włoscy ministrowie jeździli, prowadzili rozmowy ze swoimi emirackimi odpowiednikami, a kiedy ekstradycja już doszła do skutku, to zrobili taką pokazową wspólną konferencję, opowiadając, jak to wspaniale zacieśniają się stosunki i wzmacnia się współpraca pomiędzy Włochami a Emiratami. W czym zatem jest problem z ekstradycją Sebastiana Majtczaka do Polski? Przede wszystkim w tym, jak nieudolny jest nasz wymiar sprawiedliwości. I to tak solidarnie, ponadpartyjnie, Nie jest to wina Kaczyńskiego, nie jest to wina Tuska, tylko trochę jest winy Kaczyńskiego i trochę winy Tuska. Przepraszam za to określenie, ale po prostu każdy rząd coś w tym spieprzył. A tak dokładnie, nie wiem, czy to jest prawda, jeszcze się łudzę, że może tak nie do końca, ale jeżeli rzeczywiście w pewnym momencie była strategia prokuratury na zatrzymanie Majtczaka, a sprawę spalił ówczesny minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, bo wyszedł na konferencję i zaczął mówić, co na niego już mają, to ja nawet nie wiem, jak to skomentować. Takie były ustalenia jednego z dziennikarzy, że wszystko się przedłużało, bo Majtczak jeszcze przed wyjazdem współpracował z polskimi organami ścigania, przedstawiał swoją wersję wydarzeń, że Kia zajechała mu drogę i stawiłby się znowu na policji czy w prokuraturze, gdyby nie wyszedł na konferencję Ziobro i nie uświadomił mu, że jeżeli się stawi, no to na bank będzie zatrzymany. Więc do tych piszących komentarzy, że to jest wina Bodnara albo Tuska, zwróćcie proszę uwagę, że nie byłoby w ogóle potrzeby żadnej ekstradycji, gdyby wtedy nie dali Majtczakowi wyjechać. Wszystko miało miejsce w momencie, kiedy prokuratorem generalnym był Zbigniew Ziobro, a policję nadzorował minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Kamiński. No ale żeby było sprawiedliwie, większość tego czasu, kiedy Majtczak jest w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, to już rządy Donalda Tuska i ministra sprawiedliwości Adama Bodnara. I teraz zobaczcie, Danilo Coppola został ściągnięty do Włoch w dziewięć miesięcy. Ale pewnie nie wiecie, że w dziewięć miesięcy to Polacy nie zdołali przekazać stronie emirackiej kompletu przetłumaczonych dokumentów. Wymiar Sprawiedliwości Zjednoczonych Emiratów Arabskich otrzymał te dokumenty dopiero w lipcu, więc czemu oni mają się spieszyć, psuć sobie miesiące urlopowe, skoro Polakom się nie spieszy? I nawet jeśli przyjmiemy, że Ziobro i PiS wtedy zawalili temat, to chyba teraz wszyscy oczekują, że Bodnar i jego ludzie pokażą, jak to się robi, a nie będą mieli problem z przesłaniem przetłumaczonych dokumentów. Ostatnio jednak coś zaczęło się w tej sprawie dziać. Wydaje mi się, że dlatego, że media i internet wciąż żyją tą sprawą w poczuciu naprawdę ogromnej niesprawiedliwości. Z jednej strony pojawił się komunikat właśnie ze strony ministra Bodnara o przekazaniu do prokuratury regionalnej w Katowicach wszystkich postępowań dotyczących Sebastiana Majtczaka. W komunikacie napisali, że dokonane ustalenia wskazują na konieczność niezwłocznego uzupełnienia materiału dowodowego w tych sprawach w celu wyjaśnienia istotnych okoliczności zdarzenia z dnia szesnastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Między wierszami można odczytać, że podjęte zostaną działania w celu zmiany kwalifikacji czynu. Podejrzanemu o spowodowanie wypadku Sebastianowi Majtczakowi grozi obecnie w Polsce od pół roku do ośmiu lat pozbawienia wolności. I to podobno stanowi problem dla strony emirackiej. Żeby doszło do ekstradycji, ta dolna, nie górna, tylko dolna granica musi wynosić rok. Ale celowo tutaj używam sformułowania podobno, dlatego że różne są interpretacje tej umowy ekstradycyjnej. Po drugie, do sprawy włączył się minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Jego resort nie odpowiada bezpośrednio za proces ekstradycji, ale sytuacja z Danilo Coppolą pokazała, jak ważna jest w tym wszystkim również dyplomacja. Sikorski spotkał się ze swoim odpowiednikiem z Emiratów w Nowym Jorku podczas sesji otwarcia Zgromadzenia Ogólnego O N Z. O tym spotkaniu mówił tak.
Szanowni Państwo, właśnie zakończyłem spotkanie z szejkiem Abdullahem, ministrem spraw zagranicznych Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Podniosłem kwestię konsularną, w której wspieramy Ministerstwo Sprawiedliwości, pana ministra Bodnara, mianowicie doprowadzenie do postawienia przed polskim wymiarem sprawiedliwości podejrzanego o piractwo drogowe, w którym zginęła niewinna polska rodzina.
Można odnieść wrażenie, że polski minister jest optymistą po tej rozmowie, że strona emiracka nie będzie celowo blokowała procesu ekstradycji.
Uzyskałem zapewnienie od ministra Z E A, że dopilnowane zostaną wszystkie procedury, że sprawdzona zostanie cała dokumentacja, że oczywiście decyzja należy do sądu, ale że władze Emiratów będą tę kwestię miały pod osobistym nadzorem, tak aby ona nie zaważyła na stosunkach z tym zaprzyjaźnionym krajem.
Po powrocie do Polski mówił też o tym, że tamtejszy minister zapewniał, że dopilnują, aby to, co na biurko dostanie sędzia, który zajmuje się kwestią ekstradycji, było kompletem dokumentów. A wracając do tych pozwów, teraz już także Sebastiana Majtczaka, a wcześniej jego rodziny, jak to wygląda od strony prawnej? O Sebastianie Majtczaku można mówić używając jego imienia i nazwiska, dlatego że jest to człowiek poszukiwany czerwoną notą Interpolu i poszukiwany przez polską policję. To na stronie Interpolu jest jego wizerunek i jego dane osobowe, dodatkowo dane osobowe są na stronie polskiej policji. Ale punktem zaczepienia dla składających pozwy jest to, że Majtczak nie został skazany za spowodowanie wypadku. Nie było to nawet możliwe, bo nie chce stawić się przed polskim wymiarem sprawiedliwości. No ale formalnie, zgodnie z literą prawa, nie został skazany. No i kwestia określenia morderca, czy też rodzina mordercy. Internauci myślą sobie tak, no jest nagranie, na którym widać, jak rozpędzony samochód B M W wjeżdża w kiję, kija uderza w barierki i płonie żywcem trzyosobowa rodzina. Dodatkowo jest analiza świetnych specjalistów z kanału Bitwy Drogowe. Prokuratura ma analizę biegłego, która również wskazuje na to, że sprawcą jest Sebastian Majtczak. Więc my po prostu używając takich określeń mówimy jak jest. Ale prawnicy, którzy reprezentują podejrzanego i jego rodzinę, przedstawiają inny punkt widzenia, że nikt go za to nie skazał, więc istnieje domniemanie niewinności. Dodatkowo, jeśli nawet dojdzie do ekstradycji i Majtczak zostanie skazany za spowodowanie wypadku, to w dalszym ciągu od strony prawnej nazywanie go mordercą może narażać na proces. Bo jeśli przyjmiemy definicję, że morderstwo to zabicie kogoś umyślnie, celowo, to nie będzie to samo co zabójstwo z zamiarem ewentualnym. Czym innym jest, jeżeli mówicie o tym, że jazda z tak dużą prędkością może sprawić, że ktoś zginie, a czym innym jest, jeżeli mówicie, że ktoś zamordował trzyosobową rodzinę. Zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest okraszone gigantycznymi emocjami i ogromnym, niewyobrażalnym poczuciem niesprawiedliwości. I o tej sprawie trzeba mówić, ale Jeżeli nie chcecie narażać się na proces, musicie o tym mówić mądrze, z głową, używając odpowiednich sformułowań. Oczywiście prawnie sprawa jest raczej bez precedensu. Nie wiem, czy już się tak zdarzyło, że ktoś przebywał za granicą, żeby nie stanąć przed polskim wymiarem sprawiedliwości, a jednocześnie próbował dochodzić swoich racji w tym samym wymiarze sprawiedliwości. Ten film chciałbym podsumować krótko. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku kalendarzowym przyjdą dobre wiadomości o tym, że udało się doprowadzić proces ekstradycji do końca. I jeżeli Sebastian Majtczak uważa, że jest niewinny, to będzie mógł to udowodnić przed niezawisłym polskim sądem. Oglądajcie moje filmy. Do zobaczenia.